Budowniczy piłkarskiego stadionu na Euro dwa tysiące dwanaście zmieniają projekty elementów konstrukcyjnych wrocławskiej areny. Zębate rygle, tu zaznaczone czerwonym kolorem, będą produkowane w Niemczech, niedaleko Neumarkt, w fabryce prefabrykatów konsorcjum Max Bögl. Dyrektor kontraktu Jens Stark podkreślił dziś, że to rozwiązanie przyspieszy budowę stadionu we Wrocławiu.
Hier einmal gesprochen werden. Ich werde unsere Transportvorbereitungen.
A to, że Wrocław musi się spieszyć, wiadomo nie od dziś. Stadion na Maślicach ma być gotowy do połowy dwa tysiące jedenastego roku. Nie będzie stadionu, nie będzie euro.
War uns ganz wichtig.
Wszystkie zmiany zostały oczywiście omówione z inwestorem, czyli gminą Wrocław. Prace projektowe stu ośmiu rygli właśnie się zakończyły. Najcięższe elementy będą ważyć sto dziesięć ton, najdłuższe osiągną czterdzieści dwa metry długości. Ich produkcja rozpocznie się jeszcze w tym miesiącu, ale nie we Wrocławiu. Na Maślice gotowe elementy stadionu będą przetransportowane koleją. Trasa została już zaplanowana i uzgodniona z gminą Wrocław. Ze stacji Gądów Mały na teren stadionu będą zwożone nocą specjalnymi ciągnikami niemieckiej firmy. Ich montaż ma się rozpocząć w połowie czerwca.
Poza tym, co dzieje się tutaj na placu budowy, jest mnóstwo naprawdę prac prowadzonych jakby zapleczowo, takich, których zupełnie nie widać. I one, my to oczywiście widzimy, bo, bo wiemy tak naprawdę, że te prace są prowadzone i również dzięki temu wiemy, że tak naprawdę nasz stadion jakby rusza bardzo mocno do przodu i za chwilę efekty właściwie tych prac będzie widać również tutaj na miejscu, na budowie.
Przez zmiany w elementach konstrukcyjnych stadionu nie wszystkie prace idą zgodnie z planem i to dziś zgodnie podkreślają zarówno urzędnicy, jak i przedstawiciele niemieckiej firmy. Są jednak odcinki, gdzie prace wyprzedzają harmonogram. Obecnie roboty prowadzone są na poziomie pierwszego stropu. Na dwie zmiany pracuje około pięciuset robotników.
Mamy jak gdyby takie trzy ogólne grupy robót. Jest szalowanie, czyli układanie filigranów, jest zbrojenie i jest wylewanie betonu.
Mogę powiedzieć, że jak najbardziej jesteśmy zadowoleni. To jest bardzo profesjonalna firma. Przygotowują się dosyć długo, ale przygotowują się solidnie.
Niemieckie konsorcjum przejęło plac budowy na początku marca, po tym jak za trzymiesięczne opóźnienia w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku gmina Wrocław rozwiązała umowę z Mostostalem Warszawa.